To ty <laughs> ten pod procent.
O!
Gonicie?
No. Tyle co openingów zrobiłem w C S-ie, to nie może się to nie udać. Zobaczmy, co będzie. Yo, witam w kolejnym odcinku z For Life'a na moim kanale. Oczywiście na początku macie donaty, dzięki za wszystkie, a ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Kupiłem właśnie taką blistę od gracza Christopher. Pozdrawiamy ziomka serdecznie. Chwilę już nie handlowałem w sumie. I chwilę też odcinka nie było, także <laughs> będziecie mieli z handlu. Nie no, kurwa, kolejny z blistą. Pozdrowisz na odcinku, mordo. Pozdrawiam Zeluch, akurat nagrywam. To pozdro. No to tak, blista trzydzieści dwa raz dwa, trzy. Dziena i działamy sobie dalej. Mamy tutaj z dwudziestu sześciu, no sześć koła zarobku. Landstalker jeden cztery. Chcesz Landa odkupić jeden cztery nawet tanio. Ile? Ile to Landstalker w ogóle? jeden cztery? Z piętnaście koła, nie? No zaproponuj coś, ludzie, nie pamiętam ile on kosztuje w ogóle. To ten koło dwudziestu może? Dychę mu daję. Nie wiem ile, nie mam pojęcia. piętnaście, dwadzieścia chyba. No dobra, może być, podbić gdzieś czy podbijesz. Akurat też pojawiały się komentarze, czy pokażę krok po kroku jak handlować. No to oglądając takie filmy to możecie podłapać co niektóre. O, ceny pojazdów i tak dalej. W razie czego, no rozwaliłem. W razie czego to się na moich błędach tam poduczyć. Dzięki Szymek za donata trzy stówki, jeszcze pozdro, akurat się na odcinek załapałeś. Pan Dzioszek też pozdro, bo napisałem mu, że nie nagrywam, ale jak kupuję od niego furkę, no to nagram to, nie? Pozdrawiam również. Czy są jakieś Landstalkery w ogóle wystawione, bo mi się powzorował. Jest jeden, dobra. Jak powyżej piętnastu to jest git. Uła. trzynaście, czternaście. To jest gorzej niż myślałem. Ajajaj. Dobra, wystawiamy za trzynaście w takim razie. Może się uda chociaż te jeden K na nim zarobić. Kto tu tak zaparkował, kurde. I że tutaj jest w ogóle blip, tak schowany. Niech sobie siedzi, zobaczymy jak z nim pójdzie. W razie czego, jak stracimy za dużo, to trudno, nie? Się odrobimy na czym innym. Lecimy dalej z handlem. W międzyczasie, jak się furki kisiły na giełdzie, ja postanowiłem sobie do Elegi zamontować A P A dwójkę. Tutaj macie nagranie. Jak myślałem, trochę my stracili, ale nie jest najgorzej. Sprzedaję za dziewięć i pół, mamy pięć stówek w plecy, lecimy dalej.
Tylko mnie nie wyprzedzaj tak blisko.
Ja go dogonię. Co się boisz? Wyścigi.
A nie na tak blisko.
Czy... Nie dogonię tego typa, ty. Ile on jedzie?
Mm, więcej chyba. Nie, wolniej. Ma dwieście piętnaście, masz pięć szybciej chyba. Jak ja was i tak na zakręcie zaraz dogonię. Zobaczysz.
Nie wiem, którym.
No, już ci pokażę. A nawet was przegonię.
Właśnie zakończamy tym audycję. R jak przejmuje antenę. Miłego słuchania.
A, że tutaj.
Siema.
To ty <laughs> pa, ten pod procent.
O kur... O!
Uuu.
<laughs> Nic nie uszkodziłem. Mnie goni.
Gonicie?
No. Wywiozę ich w pole. Chcesz mi pomóc? Dwa, <laughs> rowerek.
Ty, oni szybko jeżdżą. Ja co mam zrobić?
Wiesz gdzie jest... A ty jedziesz za nami, czy nie?
No ja.
No i dobrze, to mam pomysł, co go mu zrobimy. Przyblokujemy go w ślepej uliczce, co ty na to?
Dobra. Ale co, on wysiądzie, czy nie?
Wysiądzie, a my go zastrzelimy.
A to ty go zastrzelisz. <laughs>
No, musisz mi pomóc, w razie czego.
Ale ja nie mam pistoletu w ogóle, broni.
Co znajdziesz?
No gdzie?
Jedzie za mną dalej?
Tak.
O proszę, jaki uparciuch. Kurde, nie wiem jak się tam zjeżdżało. Dawaj tędy. Tylko sobie ustaw kurs.
Odpuścił.
Odpuścił?
Tak.
To dobrze, to chodź za mną. Jedzie za mną? Kupimy od Bastiego Stratuma za trzydzieści osiem koła. Nie wiem ile w sumie Stratum chodzi, ale coś koło pięćdziesięciu chyba. C B Radio, malowanie fele, ogranicznik prędkości stereo. Aha, to Arturek. On ma Z R-kę na sprzedaż, tylko ja na razie nie kupię, bo nie mam funduszy na to. Dzięki bardzo, Basti, i pozdrawiam oczywiście. Wystawimy go za pięćdziesiąt pięć. Zobaczymy, jakie oferty będą. Dobra, i piszą coś na, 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 na G, że są losowania. O. Ja tutaj byłem szkolony, jestem przyzwyczajony. Tyle co openingów zrobiłem w C S-ie, to nie może się to nie udać. Zobaczmy, co będzie.
osiemdziesiąt L P, ja... O! Bon na dorobienie kluczy do pojazdu. Ale do kluczy. No ciekawe, to jest piętnaście koła na plus, tu jest dziesięć koła i dziesięć koła. Myślałem, że kurde więcej. Dobra, a teraz tak, czy się opłaca za dwadzieścia osiem gwiazdek wylosować? Te Mustangi są nowe, fajne, to są staliony przerobione. Jeszcze bardziej odnowili, bo stalion już raz zmieniany był, ale teraz to wygląda świetnie. Super, kupię sobie takiego pewnie. Ale jak się różnią te nagrody? Jest coś to na plus. Bardziej się opłaca za dwadzieścia osiem gwiazdek. Dobra, to idziemy na całość. Proszę bardzo, drugi rzut. E, no miało się cofnąć na dwadzieścia koła. L P. Aha, to to po co mi L P? Słabizna. A teraz się nagle cofa. Niezbyt spoko te nagrody. Ale przynajmniej L P sobie wbiłem. Już mi niepotrzebne, ale wbiłem. I mamy bon na klucza do pojazdu. To może do Eledzi zamontuję albo do Jesterka drugi.